Chciałem Wam pokazać kamerę Mio Dual. Wygląda to następująco. Kamera przednia, podgląd na tył. Przełączam sobie na przód, tył. Przy parkowaniu włącza się sama. Można tak skonfigurować. Tryb parkingowy. Podłączony kabelek wchodzi pod sufitkę. Ten gruby, który idzie stąd w górę. Idzie. Rozbierałem całą tapicerkę. Rozpocząłem od zdejmowania całego panelu świetlnego. Pierwszego, drugiego, drugi, przeciągając kabel aż do tyłu, do tylnej szyby. Kamera tylna, która zamontowana jest do szyby. Przewód wchodzi pod tapicerką, lewym kanałem, schodzi w dół i idzie aż do przodu pod tapicerką, pod sufitem. Tędy zdejmuje się cały ten boczek górny. Przewód jest ośmiometrowy, tak więc wystarcza spokojnie. Piąta kamerka w trybie parkingowym działa na ruch, na wstrząsy i w momencie cofania. Może komuś się przyda ten film.